Dlaczego Wojtek Szczęsny został numerem 1 w Barcelonie? O tym w dzisiejszym materiale. Po pierwsze, mentalność. Doskonale wiemy, jak wyglądały początki w FC Barcelonie Wojtka Szczęsnego. Jego wyjścia do piłek na przedpolu były delikatnie mówiąc średnie, przez co otrzymał wiele słów krytyki od kibiców Barcelony i nie tylko, ale w wywiadach pomeczowych widać było, że od Wojtka Szczęsnego emanuje pewność siebie oraz doświadczenie, które zdobył na przestrzeni całej swojej kariery i naprawdę od ostatnich dwóch meczów jego wyjścia do piłek na przedpolu wyglądają naprawdę obiecująco. Po drugie, forma oraz podejście do treningów Wojtka Szczęsnego. Ostatnio mogliśmy ujrzeć nagranie, gdzie Iñaki Peña wraz z Wojtkiem Szczęsnym mieli trening w FC Barcelonie i naprawdę, jeżeli chodzi o interwencję Iñakiego Peñi, a Wojtka Szczęsnego, jest kolosalna różnica, zresztą zobaczcie sami. Dodatkowo dzień po meczu z Deportivo Alavés wszyscy zawodnicy FC Barcelony otrzymali dzień wolnego, jednak Wojtek Szczęsny nie postanowił odpoczywać i przyjechał na trening dodatkowy, aby podszlifować swoje umiejętności. Po trzecie, osobowość oraz charakter. Nie od dzisiaj wiadomo, że Wojtek Szczęsny jest lubianą postacią w szatni, czy to Barcelonie, czy w jakimkolwiek klubie, w którym gra. I naprawdę widać, że kibice Barcelony zaczynają powoli się przekonywać do Wojtka Szczęsnego, między innymi tworząc murale na ulicach Barcelony oraz wymyślając przyśpiewki, taką jak na przykład w ostatnim meczu z Walencją. A wy, moi drodzy, dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o nowej jedynce w FC Barcelonie, czyli oczywiście Wojtku Szczęsnym. Pozdrawiam serdecznie, widzimy się w komentarzach.